Już w ten piątek o dziewiętnastej startuje nowa super edycja Lifesteala na moim serwerze nano m c kropka p l. Wpadniesz? W tym filmie pokonamy mnóstwo przeciwników niesamowitą taktyką, której wykorzystamy atrybut, którego nikt nie docenia, a jest bardzo mocny. Czy wszystko poszło po naszej myśli? Oglądaj i sam się przekonaj. A pierwsze trzysta osób, które wpisze komendę super drop, otrzyma super V I P a, trzy dropy i epicki kluczyk. Kto pierwszy, ten lepszy. Siema, wschodzik, co tam?
Siemano.
Wytłumacz mi jedną rzecz, dlaczego ty tak wyglądasz?
No właśnie też się zastanawiam, czemu ty masz garnitur stary, a ja znowu wyglądam jak giganów, tylko pod innym nickiem.
Bo, <laughs> stary, musimy się prezentować. Harvey Darby musi, duo Harvey i Darby muszą się prezentować. A ty wyglądasz jak, no, za, zapracujesz sobie na garniturek.
Aha.
Podczas twojej nieobecności dominowałem ten tryb. A raczej sporo, sporo pozabijałem.
Tak?
Mam szesnaście killi, zero deadów i tak musi pozostać. Wybrałem klasę Paladyn. Mam dwieście procent szczęścia do, od, od Paladyna. Ale siły mam sto dziewięćdziesiąt, odporności sto osiemdziesiąt, a szybkości mam tylko sto dwadzieścia.
Jaki bogol!
Stary, no właśnie, nie Bogol! Nawet nie wiesz, ile to farmiłem! Chciałem dwieście, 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 ale wejdź sobie w rynek, kliknij na książkę i posortuj sobie do inne. I zobacz, jak mało jest em emblematów siły, odporności, szybkości. Emblemat szybkości dwieście koła kosztuje. Na szczęście trochę ich mam, ale stary, nie za dużo, zaraz sobie użyjemy. Znaczy ja, ja użyję. Tobie też coś dam, już nie becz, ale stary.
No, no, no.
Dobra, słuchaj mnie, mam emblemat zmiany klasy, nie?
Ja też.
I to jest kluczowe. Mówiłem ci, byłem paladynem, bo myślałem, że to jest najlepsza strategia. Ale stary, odkryłem coś lepszego.
Oho.
Wybierz sobie alchemika.
Będziemy coś tu kopcić?
No, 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 stary, słuchaj mnie.
<laughs>
Wczoraj był update na dropie. Po pierwsze, nie można używać elytr w trakcie P V P. Uderz mnie. Widzisz? Nie mogę latać, jak, jak mam elytrę.
Oho.
Nie mogę użyć elitry podczas walki, ale jest ważniejsza zmiana.
O P.
Alchemik teraz, co uderzenie. Weź mnie bij z, z, z łapki ciągle. Co uderzenie, masz szansę na siłkę, speeda, resistance, regenerację czy jakikolwiek pozytywny efekt. I może jak masz fartę, to możesz go nastakować w jednym czasie. Ale alchemik to jest skrywa tajemniczą broń.
Oho.
Zobacz, nikt tego nie przemyślał. Ale tak ci powiem, że gracze na rynku wystawiają potki. Mam pokupowane potki reg- regeneracji i siły. Ale to nie wszystko. Mam w Ender Chestie dla ciebie rzeczy w miarę.
No i to rozumiem.
Masz to, masz to, masz to.
Ale gówno.
Mamy to i to. Zrobisz sobie stary krwiopijca, co?
<gasps>
Może Wither. Wither czy krwiopijca wolisz?
To jest chyba.
Może być. Brałeś klasę alchemik?
No mam, no.
Stary, wiedziałem, że to się kiedyś przyda. Zobacz to. Użyj sobie do dwustu.
Czy z tego, że jestem głupi?
Stary, użyj, użyj.
Wow! Mój mózg się powiększył!
No, użyj. <laughs> Mój mózg powiększył, what? Każdy sprzedawał emblemat inteligencji mega tanio, ponieważ nikt nie wierzył, że ta klasa jest O P. A oni się dzisiaj o tym przekonają, że ta klasa jest turbo O P. Użyj sobie dw-, dw-, dwa takie, dwa takie jeszcze. Łączy ci to i to. Masz pajęczy łuk, masz strzały. Zobacz to, co ja teraz robię.
Aha.
Teraz masz Sharpnessa szóstkę. Zobacz to! Wow, ja też mam taki miecz.
Wow!
Widzisz? Nie bez powodu, stary, dałem ci dwieście procent inteligencji. Wiesz, jak działa w ogóle alchemik, czy nie wiesz?
No, no nie.
Alchemik działa tak, że wydłuża ci czas potek i wzmacnia ci ich poziom. A ja, stary, przez ostatnie dni farmiłem kasę i zbierałem rzeczy. I mam dużo potek, serio dużo potek.
No serio.
Tylko że jest, jest jeden problem. Mam mnóstwo potek regeneracji, ale mam mało potek siły. Ludzie wystawiali potki regeneracji za pięćset dolków, a potki siły tam były po pięćdziesiąt, sto koła, były drogie. I teraz, jak mamy alchemika na wymaksowanego, to nasze potki są mega mocne. Czyli, stary, jak mamy regenerację, nie że ta potka trwa długo, to jeszcze działa jak, no czaisz to jak koks. Mamy, stary, mam rzucaną siłkę na osiem minut.
Co ty gadasz? To ile to będzie ten z inteligencją, ty?
szesnaście. A, i jeszcze alchemik, no czyli złote jabłka ci nawet wzmacnia.
To jest giga O P postać.
Idziemy na channel jedynkę, bo tam jest największy dym, nie? Chodź tutaj, rzucam potkę w górę.
To jest, to jest. O, dwanaście minut mam.
Ej, czemu ona zleciała? Stary, ona zleciała, widziałeś to?
Gdzieś na bok, no.
Ja ją rzuciłem do góry, a ona poleciała na bok, ja mam dwanaście minut.
Halny zawiał, halny zawiał. Dobra, biegnę, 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 stary.
Halny zawiał, dobra. Szukaj ludzi, szukaj ludzi.
Tu ich bejtuję normalnie, biorę ich tu, macham im łapką. Ma chopa, ma chopa.
W którą stronę od spawna jesteś, żebym cię w, w razie co szukał.
Eee, east, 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 east.
Dobra.
East, north. Bije się jeden na jeden.
No, a, już, już się klepiesz, tak?
Tak. Ale chłop szybki jest.
W siebie wolałem hita, dawaj go.
Pyk, pyk. Ty, ender łukiem.
Ty. Ty, ej, a ja mam an antylogout, nie, nie mam ci jak pomóc.
Au, au, au. Nie, to ja, to ja.
Zeskoczył, to ty.
Stary, musimy go do łuku, z łukiem. Trafiłem go, trafiłem go z drugi raz. Stary, on tam będzie cały czas...
Jestem tu, jestem tu, jestem tu, biję go.
Dobra, dobra. Widzę, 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 widzę.
Biję go, biję go, biję go. Padł mu totem, padł mu totem.
Pereł, pereł. Kolejny pad, kolejny pad, dobra, chuj, słabo pereł rzucił.
Dawaj go, dawaj.
Kto kam, kto kam?
Dawaj go.
Nice, kolejny, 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 kolejny!
Padł! Jest! Pada, pada! Mamy go, jest! Dobra!
Nice, ma, nice, nice, nice.
Ej, stary, ta taktyka jest O P, ta taktyka jest O P, ta taktyka jest O P. Dobra, cofka, cofka chwilka.
Giga, giga.
Co mamy? Mam enderhook drugi, dobra, dam ci, kup. Ej, masz enderhook?
O, o. <laughs> O.
Ma włócznie w razie, w razie co, ziomek. Mamy drop, buty, mamy w razie co set, hełm, dobra. I mamy drop, emblemat zręczności. Dobra, stary, masz w razie co strzał dużo. Nie marnujemy czasu, musimy iść się bić, kurde, dalej, nie?
Jakieś custom itemki miał, czy nie?
Nie miał.
Dobra.
Kupię, ale ten strength jest O P. Dobra, nie marnujmy go.
Absorpcję trójkę, siłkę trójkę.
Dobra, ja mam elytrę, ty biegaj, w razie co, żebyś wytrzymał, ale musisz mi, stary, mówić, wiesz, koordynaty, nie? Ja, chłopie, mam elytrę, ja dolecę do ciebie w sekundę, nie? Ole bomby dostał, stary, sharp szóstką. Jak to było, że ta mapa pogryfowana już na, czy na tym dropie nie może być jakaś gdzieś niepogryfowana mapa, stary?
Nie, kurczę.
Kulturalnie pogryf.
Mam, mam chłopów, mam chłopów, mam chłopów.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Yy, West, dwóch mam.
Dobra, lecę.
Uciekają, West, tak na środku. Mam dwa na jeden, na spokojnie.
Jestem, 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 jestem.
Witam.
Mam go, mam go, mam go! Biję się!
To się bije.
Ej, ej, ty, ty bierz tam tamtego, a ja, a ja biorę swojego, co?
Ta, dobra. Cały czas tego mojego bije, ale on ma siekierkę.
Kurde, nie mam mój lagi jakieś. Pęk, pęk, pęk mu, mój.
O to te... Bigo, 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 bigo. Nie wchodź!
Pęk. Pęk.
Pęk, dobra. Jest za moim.
Mam, mam, padł, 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 padł mój. Czy potrzebujesz pomocy? Potrzebujesz pomocy?
Tak, jestem na west, na west, na west.
Lecę, lecę, lecę. Stary, mam osiem minut strefa. Stary, ta technika jest tak O P, my ich tak klepiemy, widzisz to? Harvey Narwi, to już nie jest gigakoks, giganów, to jest świetlana przyszła, my bijemy koksów przy spawnie, rozumiesz to?
No właśnie widzę, stary. Cały czas prosto, stary, biegnij, cały czas prosto.
Biegnę, biegnę.
Minus trzysta, sto.
Widzę.
O, siemano, dobra, on ma lipę, lipę.
Buu! Siemano!
Dostał! O kurde, on, on, on mnie odrzucił.
Dobra, Eza.
Eza, Eza.
On ma, on ma stary dużo na ucieczkę. On nie ma tego, on nie ma...
Nocza zjadł, nocza zjadł.
Totemu nie ma, totemu nie ma.
Ale nocza zjadł teraz.
Może ma jeden, no no, chyba.
Dostał. W ko- Ej, on se pod...
Dobra, zmarnował, zmarnował. Ej, dobra.
On se pod, pod, pod wodę chce. Dobra, nie. Dostał, dostał, dostał. Nocz, drugi. Schowek mu się skończył już.
Ostatni, ostatni, ostatni.
Ej, ale on, on coś nie, nie, nie rzuca ten. Słabo rzuca. Dobra.
Strzelił, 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 mam go.
Lecę za nim.
Patrz, patrz to teraz.
Wow, ale łeb ma!
O, siemano.
Siemano! Mpu! Ej, ucieka.
Wymienił. No, dostał, dostał z łuku.
Dobra, skończył się antylogout.
Ej, dobra.
Ej, siłka sześć minut. Kurde.
Totem.
Jest! Jest! Dostał!
Kolejny, kolejny, kolejny.
Jest!
Kolejny, ostatni.
Gdzie on jest? Tutaj.
Ej, gdzie? Przód gdzieś poszedł.
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Nie masz an antylogoutu?
dwadzieścia sekund. Ej, wpadłem gdzieś do dziury.
Dobra, ja mam trzy, trzynaście, git, git. Dobra, spokojnie, spokojnie, ja go do, dogonię. Ty masz dłuższy antylogout.
Myślałem, że kończy. O, nice, nice, dobra.
Dostał, dostał dwa, dwa, dwadzieścia dziewięć sekund, dobra.
Dobra, on nic nie ma już.
Sorry, ale musi go strzelać z tego pańczego łuku jakoś trafi czy coś.
Sie...
Jak on nam zora? Serio, mi się wydaje, że...
Siemano!
Pół, dobra, dostał. Dostał, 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 dostał.
Elo, dobra.
Ej, dobra, weź go dokończ już.
Ej, czemu go nie mogę bić? Aha, nieźle, stary.
Dostał, o, z hito. Hita dostał, dobra, git.
Nice. Ej, co jest? Taka dominacja.
Stary, zgarnie, zgarnie jego itemy wszystko, totalnie. Dobra, pięć minut siłki jeszcze, dobra, mam dwa dropy jak coś.
Cały set, chłopie, customowy.
Ej, szczerze? No mówiłem, że mam mega łeb, co?
Pierwszy raz ci mogę to przyznać.
Mam lepszego kryopijcę dla, dla, dla ciebie, weź. Sharp sześć, leczenie jeden, skan jeden.
A dobra, to daj.
Nie chcesz ten?
<laughs> Tak, tak, tak.
Masz. Mniej spowalniający topór, bo ja w razie co ganiam elytrą, nie? Kurde, wyrzucasz set dobry, ty to już odwaliło to totalnie, stary, od siana. Otwieram dwa dropy, pyk.
Otwieraj, otwieraj.
Zbroja regeneracji, sztos. Kurde, ja mam zbroję berserkera, wziąłem sobie. I kryopijec. Dobra, sztos. Dobra, rzucam.
Czuć.
Monitoruj, gdzie ta potka leci, co?
No.
Ta, zniosłem ją. Na, na szesnaście mam git. A ty?
A, pięć, stary. A dobra.
Co?
No, jakoś ją zniosło, dawaj tu jeszcze. No, rzecz, kur...
Co? <laughs> Ej, coś jest z, z tymi potkami nie, nie tak.
No, chłopa, chłopa. Pokój podłoga.
Dobra, idę, widzę cię. Pokój, widzę go, biję. On, on nie wie, on nie wie, on...
Jeszcze plecy masz.
Ej, ej, cała e, e, ekipa wyszła.
Plecy masz jeszcze.
Fokus, spokój, fokus, spokój. Dobra, biją mocno, biją mocno, spoko, spoko.
O Jezu, ile oni biją!
Mocno biją, no. Oni mają paladynów, oni też walą kryty, nie?
Jak chłop zalatuje, ty, on mi, on mnie tak... Uju.
Dobra, biję mocno. Orka, orka. Ja nic nie widzę, kurde.
Dobra, chłop jest zbyt O P, stary.
Ej, pękł mi totem!
Uciekamy?
What? Ty, moce, mo ej, moce typy z nich. Co? Czemu tak?
Ej, pęk, pęk mi totem! Dobra, oni O P, oni O P, oni O P, stary.
Dobra, u mnie jest... Są, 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 O P. Poczekaj, ja cię chyba widzę.
Goni mnie cały czas ten ziomuś.
Ej, what? Dobra, git. Ja uciekłem w górę. Gdzie ty jesteś? Powiesz mi?
Eee, no uciekam, stary, na sołd, nie?
Ja też pouciekałem na South, tylko tamten ziomek mnie e, od, odpuścił, ale mogę pójść i pomóc tamtym.
Tak, to jestem w wiosce. To jestem w wiosce, stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też jestem w wiosce. On ma mieć szyb szybkości. Kurde, mocny typ.
Właśnie widzę, stary, on tak nawala.
Ale bije ci Dips mocno?
Oho, no trochę bije, nie?
No trochę, trochę bije, nie? Kumpel przyszedł.
No nie będą mnie fokusować, stary. Ja zadałem ostatnią chwilę.
Dobra, oraj jak coś. Masz perły w razie co, oraj po, po prostu.
Kurde, jaka walka! Czemu oni nie podają? Ej, dobra.
Dobra, ziomek o mnie, ziomek o mnie wiedział, stary, nie?
No możliwe, że wiedział, nie? Ziomek bije za dużo damage'a!
No stary, mam przesrane, nie? Ja umarłem.
Tak, padłeś? Nie, wschodzik.
Ta, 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 no. Ale dobra, dobra, jak ich spotkam, to nic im nie zrobię.
<laughs> Jak ich spotkasz, to co? Ja płynę wodą, zaraz zmienię sobie el elitrę. Nano Trident ma!
A to jest druga topka, stary.
Ej, ale czemu oni aż tak biją? To jest druga topka!
No, zabójstw, on ma trzy tysiące zabójstw, cztery koła prawie. I siedemdziesiąt tysięcy ranku prawie ma.
Który, który?
Ja niepokój i pokój jest za nim.
Niepokój, pokój, Jezu, nie! Dobra, mam przypał.
Bo i temu odzyskam.
Kurde, mnie biją!
Uciekaj, stary, wszystko próbuj. Ziemia, góra, dół, stary, lewo, prawo.
Mam przypał. Nie, ja umrę tutaj.
Pod, pod lodem.
Ja umrę!
Pod lodem.
Ja umrę.
Traulem pod, pod lodem.
Nie ma opcji, że ja to przeżyję, jak, jak coś jest zero procent szans. Nie, bo ja nic nie, nie, nie widzę, plus ten. Nie ma szans, że, że, że ja to prze, prze, przeżyję. Nie ma szans, że ja to przeżyję, nie? Jest zero procent szans! Stary, ale to, tu jest coś nie, nie tak z tym. Z wybuchowym mieczem. On jest turbo O P.
Ja pierdzielę.
Proszę, tepnij mnie. Hu, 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 hu. Dobra, czekaj. Nie! Dwie sekundy antylogautu! Co jest? Dobra, biję ich. No jestem w kratce ziomkiem.
Ja się szukam, stary. Podaj kordy.
Dobra. To minus dziewiętnaście na dwieście sześćdziesiąt pięć. Drugi ziomek stopki. No ja się z nim po prostu biję w kratce teraz, nie? Umarłem.
Co?
Aaaa, taka dobra taktyka. Straciliśmy wszystko.
I to wszystko przez ciebie.
Jak przeze mnie? To ty znalazłeś jakichś ziomków, którzy byli wystakowani. Stary, straciłem elytrę.
Nie przejmuj, stary się, nie przejmuj.
Jak on się nie przyjmować, stary? Elytra? O!
Ja to, ja to odzyskam, ja to odzyskam, właśnie tam biegnę.
Jest! Załamany, przeglądałem sześćdziesiąt stron rynku i wschodzik na pięćdziesiątej szóstej stronie jest elytra za półtorej miliona. Przez ciebie straciłem elytrę, nie obchodzi mnie to. Robimy bambusiarkę, farmimy półtorej bańki.
Rambusi. O Jezu.
Wszystko nadrobimy, ale farmimy na elytrę, bo elytra jest mega ważna, stary, do, do naszej taktyki.